Shall we begin?
Witam serdecznie, bardzo przepraszam za głos, ale choróbsko już drugi tydzień trzyma, nie mogę sobie z nim poradzić. Dzisiaj materiał z Controcarro trzy Minotauro. Pokażę Wam, jak zrobić dobrze ten czołg, żeby grało się przyjemnie, bo przy tym rozrzucie zero czterdzieści cztery naprawdę czołg potrafi być irytujący, ale ma naprawdę niesamowite cechy, które można wykorzystać i można zrobić na nim wyciągi. Statystycznie najlepszy aktualnie T D dziesiątego poziomu, ale trójka mocno depcze mu po piętach. Żeby zrobić tutaj trzy gunmarki, wbić biegłość na tym czołgu, trzeba robić dwa pełne klipy. Jeżeli chodzi o statystyki na tym czołgu, zaczniemy sobie od modułów. Przede wszystkim zmniejszone kółko celowe, zmniejszamy rozrzut. Drugie, turbina, ale jeśli nam rzuci mapy y, zamknięte, Ruinberg, Himmel, walimy sobie hapeki. Natomiast na resztę map półotwartych, otwartych y, trzeba mimo wszystko wozić turbo, bo on jest za wolny, tylko trzydzieści na godzinę w tym układzie, którym ja tu proponuję z tymi modyfikacjami polowymi. Widać, które wybrałem. Oczywiście trzeba wrzucić makaronik, żeby się fajnie jeździło. Teraz tak, D P M trzy tysiące. To jest niby magazynek, ale nie możemy go tak rozpatrywać. To jest dla mnie zwykły czołg, który strzela co osiem sekund po pięćset trzydzieści i trzeba sobie zrobić przerwę po pięciu strzałach na kawkę. dwadzieścia kilka sekund trzeba poczekać. Zależy od, od naszych modułów. Jeżeli chodzi o pociski, bo na to trzeba zwrócić uwagę. Pepeki, pięćset trzydzieści penetracji, pięćset trzydzieści damage'u, dwieście sześćdziesiąt pięć penetracji, ale prędkość tysiąc trzysta trzy pocisku. Naprawdę bardzo szybkie pepeki, a myślałem, że hity będą słabe, a hity się okazują, że mają trzysta trzydzieści penetracji i też są bardzo, bardzo szybkie, jeżeli chodzi o hity. tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć. Naprawdę bardzo fajne pociski na tym czołgu. Teraz tak, pięć pocisków po pięćset trzydzieści, dwa i pół, dwa sześćset robimy z magazynka. Ładujemy dosyć sporo. Rozrzut udało mi się z zero czterdzieści cztery przy tych modułach zbić na zero trzydzieści pięć, czas celowania dwa piętnaście. Naprawdę zero trzydzieści pięć to już nie ma takiej tragedii. Co warto powiedzieć, bardzo drogie pociski, jeżeli chodzi o goldowe, aż sześć tysięcy za sztukę. Niesamowite opuszczanie działa, dziesięć stopni. Masakrę można robić tym czołgiem na wieżę. Można robić sobie skrapa, czołg do wszystkiego, czołg dla początkującego gracza, wybacza masę błędów. Pokażę wam w powtórkach, jak można popełnić taką dużą ilość błędów, a zrobić mimo wszystko wyciąg. To jest idealny czołg dla początkującego gracza, żeby nauczył się gry, a czołg naprawdę wybacza bardzo, bardzo długo, a jeżeli go zrobimy odpowiednio, naprawdę niesamowita maszynka. Jeśli chodzi o pancerz, Na wprost wbija się praktycznie, tylko wbiją się te deki, jeżeli chodzi o górną płytę. płytę. Grille, czwórka, trójka, yy, street się nie wbije, yy, Jadzia, tylko takie, takiego typu czołgi z dużym, z dużym kalibrem mogą nas przebić, jeżeli chodzi. A jeżeli chodzi o wieżę, to już tylko i wyłącznie Jadzia jest w stanie się wbić. No tutaj bodajże pod wieżą jeszcze kilka dedeków może się wbić. Mamy do tego garnek. No i tutaj weak spota oczywiście na dolnej płycie, ale yy, jeśli chodzi o opuszczanie działa, jak zrobimy maksymalnie, kąty pancerza zwiększą się niesamowicie. Naprawdę czterysta dwadzieścia, czterysta, tylko Jadzia jest w stanie nas przebić, jeżeli chodzi o górną płytę, jeśli gramy na wieżę. Natomiast wieżę nie jest w stanie przebić nas nic. Naprawdę niesamowite wartości, może gdzieś jakieś te garki przy tym kącie Jadzia nas przebije, ale jak nie ma Jadzi, na spokojnie wyjeżdżamy na wieżę, jesteśmy bezkarni. Co warto jeszcze powiedzieć? Że kąty wychyłu działa nie są pełne, tylko czterdzieści pięć stopni i trzeba zwrócić uwagę, że jeżeli będziemy grali na wieży i będziemy próbowali skręcać, żeby trafić jakiegoś przeciwnika, bok wieży staje się bardzo łatwy do spenetrowania, więc na to trzeba bardzo uważać i na dolną płytę, żeby jej nie pokazywać. Za nasypem na górce można naprawdę bardzo fajnie pograć. Dodatkowo tym czołgiem można zrobić side scrapa. Przy niewielkim kącie prawie nikt nas nie przebije, wartości są niesamowite, więc możemy fajnie na side scrapa tym czołgiem wyjeżdżać. A teraz zapraszam do fajnej bitewki. Lecimy. El Haluf, bitwa spotkaniowa, rzut na ósemki, marzenie, jeżeli chodzi o Minotauro. Teraz jest kilka informacji. Znowu jestem po przeprowadzce, znowu zmieniło się miejsce, znowu zmieniły się ustawienia mikrofonu. Przepraszam bardzo za to. Na chwilę obecną niestety nie stać mnie na lepszy sprzęt. Może w przyszłości, jeżeli będzie coś z tego, zainwestuję w lepszy sprzęcik. Jeśli chodzi o El Haluf, jest to bardzo dobra mapa na ten czołg. Co prawda są tutaj dwie artylerie, w tym Batczatynka, która niesamowicie irytuje. Ja osobiście na tej pozycji, na tej mapie grałbym na pozycji B dwa. Idealna pozycja pod ten czołg, na opuszczanie działa. Zobaczycie, gdzie pojechał gracz, to będzie jego pierwszy błąd. Tutaj jakieś z E V-em kolizja. Eee, o, Czarfutur skrócił, to też bardzo ważne. Myślał, że nikt nie będzie przejeżdżał. Eee, co ważne, jeżeli chodzi o załogę na tym czołgu. Na pewno braterstwo broni, na pewno naprawa, bo tym czołgiem niestety często staje się na permie i trzeba na to uważać. Ten czołg nie lubi być objechany, ze względu na to, że nie ma w pełni obrotowej wieży. Jeden z takich klasycznych błędów, którzy popełniają gracze, to nie robią, resetują tutaj przy szkoleniu załogi z naprawą. Dalej, na pewno strzał z biodro i gładka jazdą, na pewno trzeba poprawić bardziej tą celność.
Desperat, intuicja, cztery perki wydaje mi się, że tu wystarczają, żeby spokojnie grać na tym czołgu. No i teraz zaczynamy zabawę z Czarfuturem. Chłopak se podjechał. Jeszcze do tego nas nie przebija. No taki nie wiadomo, co on zrobił. Do garażu. No i teraz tak, ten przejazd był niesamowicie ryzykowny na tą pozycję. Jeśli by tam stały z dwa magazynki, podjechałyby tam te deki, tam jest fajne miejsce też dla E trzy. Pomimo wszystko, że to jest T D K, ale E trzy fajnie przy opuszczaniu minus osiem może pograć na pozycji tej na, na wieżę. Tu natomiast przejeżdża M X M trzydzieści, to nie jest pozycja dla tego czołgu. I teraz proszę zobaczyć, jeżeli na tym czołgu nie zrobimy modułów pod celność, niestety, zobacz, nieskupione do końca strzału, działo za bardzo kapryśne, nie daje. Trzeba skupiać do końca i trzeba mieć moduły idealnie pod celność. Znowu nam nie dało. Dwa pociski zmarnowane. Teraz poszło w jarzmo. Znowu nie weszło. Pocisk poleciał idealnie, gdzie celowaliśmy. Następny strzał. Znowu nie weszło. No i dlatego ten czołg jest irytujący. Tu jest tylko dwieście metrów, a niestety dopiero pierwszy strzał, jeden na cały magazynek. Naprawdę bardzo, bardzo słabo. No to jest właśnie irytujące w tym czołgu, w tym czołgu ta jego celność, dlatego jak najbardziej trzeba podkręcać tą celność i wtedy czołg ten staje się przystępny. Najlepiej się sprawdza na bardzo bliskich odległościach, na sto metrów, na krótkich przepychaczach i wtedy tym czołgiem naprawdę weak spoty nie są problemem. Tutaj są źle zrobione moduły i źle zrobiona załoga. Widać, że działo wtedy jest bardzo, bardzo kapryśne i odechciewa się grać tym czołgiem. Tutaj już teraz jak Tiger popełnia błąd, karamy go bardzo, bardzo mocno. Widać, że tym czołgiem bardziej gramy nie jak magazynkiem, tylko osiem sekund, jakbyśmy normalnie strzelali, jak Tigera nie ma. Ładujemy. Yy, dwadzieścia sekund, dwadzieścia cztery sekundy teraz spokoju. I lecimy dalej. Co my tu mamy? Mamy tutaj E trójeczkę, która gra w bardzo dobrej pozycji, A M X, który gra w bardzo dobrej pozycji. A M X ma troszeczkę za mało penetracji i może wbić się u nas tylko w dolną płytę i w garnek. E trójka natomiast może się wbije w dolną, w kadłub. T N T tylko od boku i w dolną płytę. Arta łupie niemiłosiernie. No i tu proszę zobaczyć. Mimo wszystko Tutaj widać, że gracz nie wykorzystuje tego opuszczenia działa, nie podjeżdża odpowiednio, żeby strzelić. Proszę zobaczyć, E trójka, jej garnek jest nieprzebijalny dla tego czołgu. trzysta trzydzieści to za mało, trzysta pięćdziesiąt jest potrzebne, żeby się wbić w garnek E trójki. Tutaj popełnia błąd, no to go karamy. A M X podjechał za agresywnie, pokazał bok wieży. Znowu próba strzału A M X-a, ale proszę zobaczyć, jakie jest duże, jaki jest duży okręg celowania. No ten strzał, no to taki na, na, od, na byle co, żeby tylko strzelić. No i dalej, próba, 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 A M X-ik tańczy, kółko celowania ogromne, nie ma jak skupić. Gracz zamiast podjeżdżać na R C, na spokojnie, jeździ przyciskiem W i niestety, ale ten celownik lata jak galareta. Tutaj proszę zobaczyć, E trójka pokazała dolną płytę, można było się wbić we trójkę, celujemy, a i tak nie przebijamy T N H. Lufa co prawda mniej, no tu A M X myśli, że ładujemy, chyba wyjeżdża na pewniaka. No jego żeśmy pokarali. Mamy jeszcze jeden pocisk, E trójka, znowu teraz ona wyjeżdża. Ładny strzał w dolną płytę i teraz proszę zobaczyć na ten niesamowity błąd tego gracza. Ładuje tylko dwa pociski. Od razu pepeki, dolna płyta E trójki przebijemy, A M X-a dolna płyta przebijemy, a ładujemy nie dosyć, że dwadzieścia cztery sekundy, to jeszcze ładujemy tylko dwa pociski. Teraz nie patrzymy się w prawo, pilnujemy się tylko przed E trójką. Nie trafiamy jeszcze we trójkę, no niesamowite. Mamy już sześć tysięcy odbite, pięć tysięcy sto damage'u, jeden pocisk, no karamy trójkę, ale M X nas przebija, wyjechał ładnie. Mamy tysiąc czterysta H P. E trójka nie wie, że ładujemy, sama została na ogrysku, bardzo się boi, ale bardzo mądrze podjeżdża teraz T N H z magazynkiem, kara nas dwukrotnie, zostajemy na jeden strzał dla każdego czołgu tutaj. No tylko T N H mogło, mogłoby mu nie polosować, czterysta czterdzieści, ale przy dobrym losowaniu mógłby nas skończyć. E trójki już nie ma. Podjeżdża T trzydzieści, obracamy się, mamy przeładowane, strzelamy. Można go było złapać na gąskę, to są pepeki. A gracz tego nie robi. Przeładował, ale się cofa z niewiadomych przyczyn. Zamiast skończyć tę... Bardzo dziwna gra, gra tego gracza. Kończy w końcu tę sto trójkę. Mamy T N H. T N H ginie. Dzik zjechał na kapa. Bardzo dziwna gra tego gracza. Mamy trzy kile, sześć tysięcy siedemset damage'u. Jakbyśmy załadowali wcześniej ten magazynek, to by wpadły nam jeszcze trzy kile dodatkowo. Byłoby dużo więcej damage'u i byśmy pokończyli lufę. Zobaczycie, że na końcu braknie tych dwóch kili, żeby wbić pula, więc naprawdę błąd tego gracza. Ale widać, mimo wszystko E trójka sześć tysięcy odbite. Walczyliśmy z E trójką, czyli z bardzo dobrym T D-kiem. A M X co prawda ma bardzo mało penetracji, poniżej trzystu, więc on miał problemy, mógł tylko się wbić w garnek i w tą dolną płytę. No i teraz szukamy Szukamy przeciwnika. Mamy na dole Buraska, który męczy nam dzika. Mamy dwie arty. Widać, że arta strzela jedna z górki na tą chwilę, więc trochę przyspieszymy. Podjeżdżamy sobie, przepraszam bardzo, pod Buraska. Buraska nie ma. Mamy cztery kile, zostały cztery maszyny. siedem tysięcy sto dwadzieścia dwa damage. tysiąc prawie po spocie. Bardzo już ładny wynik, wynik na M K. Ciśniemy dalej. Widać, arta strzela, trzeba ją podgonić. Przyspieszymy troszeczkę. Szukamy artylerii. Niestety arta kończy nam dzika. Zostały dwie artylerie, został lis dwa sześć osiem. Yy, arta właśnie ginie, zostaje Indianek. Tutaj podjeżdżamy sobie, ładnie lis się świeci. No z tej odległości może być problem. Skupiamy, strzelamy. Nie trafiliśmy. No działo jest kapryśne, pomimo że pocisk jest bardzo szybki, bo pepeki tysiąc trzysta tutaj już ładnie skupiamy, ale ładnie Indian zagrał, skończył. Mimo wszystko zostały dwie artylerie i dwa sześć osiem. dwa sześć osiem ma bardzo dobrą penetrację, po trzysta podchodzi. Bardzo dobry czołg, jeśli chodzi o działo, bardzo słaby, jeśli chodzi o pancerz. Dlatego dwa sześć osiem nie polecam, żeby w ogóle grać tym czołgiem. Chyba że tylko do kampienia, ale to działo to raz trafi, raz nie trafi. Tutaj Lorka nas bardzo ładnie wykrywa. Nie wiemy, gdzie jest Batchat. Batchat bardzo długo ładuje, więc jeżeli nie strzela, no to prawdopodobnie jest podczas, jest podczas przeładowania. Jedziemy, szukamy drugiego tego Batchata. Nie widać go, nie wiemy, gdzie jest dwa sześć osiem, czy pojechał w naszą stronę, czy jedzie na dekapa. Widać, Lorka agresywnie zajeżdża, popełnia błąd, my karamy Lorkę, mamy jeszcze dwa pociski. dwa sześć osiem ma cztery kile, więc nie jest chyba takim słabym graczem. Pojechał bardzo ładnie, agresywnie od prawej strony. Nie stoi, nie kampi, więc trzeba będzie na niego uważać. Mamy pięć kili, zostały tylko dwie maszyny. W tamtym momencie mogliśmy zrobić trzy kile, dwie maszyny, by był pull. A my niestety mamy tylko pięć. Szukamy artylerii. Podjeżdżamy. Indian kapuje. <clears throat> trzydziesta druga artyleria. Nie, Batczatynka, co można nie powiedzieć, to to, że jest bardzo, bardzo szybka. No i patrzymy, co się dzieje na mapie. Wyspotowaliśmy artylerię i znowu namierzamy. Nie skupiliśmy do końca, arta akurat ruszyła, nie trafiliśmy. Kolejny błąd tego gracza. My nie mamy spota. Arta domyśla się, skąd jest spotowana. Ładnie się bardzo schowała. Nie wiemy, gdzie jest dwa sześć osiem. Może w nas mierzyć. Bardzo ryzykowne, ryzykowna gra tego gracza. Ja osobiście zjeżdżając stąd schowałbym się Przepraszam bardzo. Ja bym się schował za jednym albo za drugim krzakiem. A dostajemy spota. dwa sześć osiem może nas... A dwa sześć osiem jest Indiankiem. Walczy na dekapie. Ładujemy magazynek. I mamy ładne bicie na dwa sześć osiem. Indian sobie na pewno nie poradzi, chyba że go sperm trakuje. Bardzo ładna gra Indianka. My ładnie wsadzamy pocisk. dwa sześć osiem wie skąd dostał, więc się chowa. Indian próbuje objechać, ale jest batczatynka. Batczatynka Indiana może nawet zone-shotować, jeśli będzie pocisk przejdzie, ale batczatynka popełnia błąd. Kończymy czołg. No i zostaje tylko dwa sześć osiem. Mamy sześć kili, osiem czterysta. I czy nam pozwoli działo? Weszło. Bardzo ładny strzał. osiem sześćset, sześć tysięcy prawite, tysiąc po spocie, M K, siedem kili. Widać bardzo, jak w tej bitwie, ile zostało popełnionych błędów. Czołg pozwolił nam na połowę, drugą połowę pozwolił przeciwnik i dlatego tylko mamy taki dobry wynik. Przy odpowiedniej grze można było tu zrobić pula, można było zrobić dużo lepszy wynik. Jeśli podobał się film, zostawcie lajka, dajcie subika. Naprawdę materiały, które robię, schodzi mi bardzo długo nad nimi. Dodatkowo walczę z chorobą, z przeprowadzką, z mikrofonem i mam nadzieję, że zobaczymy się na następnym filmie. See ya!